Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na krótki przepis, w którym wspólnie razem będziemy robić domową grochówkę. A jeżeli jeszcze się nie znamy, cześć, jestem Basia. Zapraszam do subskrypcji kanału. Na moim kanale jest wiele różnych playlist, zapraszam do zapoznania się z nimi. Gotujemy wspólnie, chodzimy po ogródku. Są też playlisty dla osób początkujących uprawę w ogrodach z różnymi warzywami. Jest też lista, playlista D I Y, w której robimy coś wspólnie razem. Jak widzicie, tutaj mam groch. I ten groch, muszę Was ostrzec od razu na wstępie, był mo-, namo-, namoczony wcześniej w zwykłej wodzie po prostu aż dwanaście godzin, czyli całą noc. Teraz, y, do tej wody, do nowej wody, której nalałam już do garnka, dodaję suszone grzyby. Jeżeli nie macie suszonych grzybów, mogą to być grzyby mrożone, ale fajnie, żeby jakiś amo-, am-, aromat leśny był. Będziemy pomalutku tą zupę, tą grochówkę gotować. Jest to takie, powiem Wam szczerze, danie łatwe w przygotowaniu, jednak dużo czasu zajmuje. Po pierwsze trzeba namoczyć ten groch, po drugie ten groch będzie się bardzo długo gotował, godzinę, dwie, może nawet i więcej, w zależności od tego, jaki ogień ustawicie na palniku. Ja dodaję sobie dwie łyżeczki wegety dla smaku, żeby ten groch już troszkę zaczął nabierać aromatu. Teraz musimy wszystko przykryć i gotować. Gotujemy teraz na wstępie do momentu takiego zagotowania tej wody. Myślę, że tak około czterdziestu pięciu minut do godziny i później spotkamy się i będziemy dodawać inne przyprawy. Ja jeszcze dodam trochę ostrej papryki, ale ostatecznie tej papryki wyszło za dużo, więc jeżeli macie ostrą paprykę, też możecie dodać teraz. Ona fajnie nada aromatu, ostrości całej naszej potrawie. Więc mieszamy i zostawiamy pod przykryciem do gotowania. W czasie gotowania też musimy co jakiś czas mieszać. Teraz nic nie widać, ale troszkę zaparował mi ekran, kamerka, więc musimy dodawać do zupy mięso. Musimy, nie musimy. No fajnie by było, bo jednak jest to taka zupa, która wymaga kilka rodzajów mięs. Ja dodam skrzydełka, dodam filet z kurczaka, dodam żeberka. U mnie jest wszystko mrożone, ale to w niczym nie przeszkadza, ponieważ ten groch będzie się jeszcze oj długo gotował. Więc po godzinie dodaję do wszystkiego mięso. Po godzinie takiego, takiego gotowania, żeby ta, y, zupa już się mogła gotować, ten groch był lekko rozgotowany. Później po kolejnej godzinie, co najmniej godzinie, godzinie półtorej, może nawet dwóch, sprawdzamy twardość tego grochu. Jeżeli groch już jest taki prawie że miękki, takie o osiemdziesiąt pięć procent, dziewięćdziesiąt procent, jak będziecie próbować, to będziecie wiedzieć, że tak fajnie się już rozgryza, jest taki miększy, to będziemy pomalutku dodawać inne rzeczy. Ja będę dodawać pokrojone w kostkę Ziemniaki. Oczywiście cała lista składników jest na dole. Dodam też pora, on fajnie doda ostrości. Mam pietruszkę, możecie ją pokroić w kostkę, nie musicie, możecie dodawać tak jak ja, takie większe kawałki, nie ma najmniejszego problemu. Będę również dodawać seler, oczywiście też jeszcze troszkę pietruszki. Seler zarówno naciowy, jak i oczywiście ten korzeń selera. I tak dla aromatu, żeby ten wywar i całość zupy nabrała esencji. Dodajemy dopiero teraz, kiedy ten groch jest rozgotowany, ponieważ wtedy, jeżeli dodamy wcześniej, nasze mm, te warzywa byłyby po prostu, no po prostu by znikły, one by za szybko się ugotowały. Ja dodaję marchewkę i ziemniaki. Jeden tutaj ziemniaczek gdzieś się <laughs> zabłąkał cały, muszę go jeszcze pokroić i dorzucić z powrotem. Daję też ziele angielskie i liść laurowy. Można dodać teraz też pieprz, ewentualnie sól, ale można jeszcze z tym chwilę poczekać, nie ma <laughs> najmniejszego problemu. Całość staramy się lekko przemieszać. Lepszy, większy garnek niż mniejszy. U mnie i tak jest bardzo duży, ale i tak za mało miejsca. Pomalutku wszystko mieszamy. Możemy wyciągnąć skrzydełka. Ja tutaj te skrzydełka będę chyba powyciągam je, bo już się rozpadają. Możemy obrać mięska, wrzucić mięsko z, z powrotem, ale te kości lepiej, żeby nie pogubiły się w naszej, w naszej grochówce. Jeżeli dajemy radę, to możemy powyciągać. Żeberka i resztę wszystko zostawiam. To mi w zupełności nie przeszkadza. W żeberkach są dużo większe kości, więc nawet jak się lekko porozpadają, to nic, wyjdzie na dobre. Więc ja skrzydełka wybieram. Zamiast skrzydełek możecie użyć na przykład udek, skór innych części kurczaka, korpusu, no albo w zasadzie pominąć ten element. Nie ma tu najmniejszego problemu. I teraz mieszamy i zostawiamy do zagotowania się, no po prostu całości, do tego, aby te ziemniaki były już miękkie. Jeżeli ziemniaki nasze są już miękkie i zupa wygląda tak ładnie, aromatycznie, całość damy radę już wszystko pogryźć i ten groszek jest, ten groch już jest miękki. Dodajemy resztę przypraw. Ja dodaję majeranek, czosnek granulowany oraz paprykę słodką. Jeżeli lubicie na ostro, możecie dodać paprykę ostrą, ale u mnie już ostra była. Całość mieszamy dokładnie i będziemy mogli próbować, czy to nasze danie jest dobrze doprawione. Ja teraz będę dodawała kiełbasę smażoną, pokrojoną w takie plasterki. Jeżeli nie lubicie kiełbasy, no możecie ten punkt pominąć, ale ja zachęcam do jednak dodania kiełbasy. Tutaj mam dwie różne kiełbasy, były lekko tak podszklone, przysmażone. Możecie bardziej, możecie mniej, jak kto lubi. I całość pomalutku dodajemy i mieszamy, tak żeby wszystkie składniki się połączyły. Grochówka tak naprawdę najlepsza będzie już po, myślę, paru godzinach dopiero, jak już to wszystko się przegryzie, smak Nabierze aromatu, ta kiełbasa nasiąknie tym wszystkim i na odwrót, więc oczywiście można podawać od razu. My zajadaliśmy się od razu, bo byliśmy jednak głodni. I dodaję jeszcze trochę kiełbasy, bo mi zostało. Na patelce, <laughs> garnek za mały. No a ledwo żem się zmieściła. No, ale to nic. Składniki macie na dole. Piszcie w komentarzach, co Wy dodajecie do Waszych grochówek. Jestem bardzo ciekawa, bo w zasadzie u mnie to wszystko. Przepis łatwy, tylko jednak troszkę czasochłonny, jeżeli chodzi o czas gotowania. Najdłużej oczywiście schodzi z grochem. W tym odcinku to wszystko. Zapraszam Was do subskrypcji kanału. Na kanale jest in-, są inne playlisty, więc na nie też zapraszam. Cześć!